Hej, pokażę Wam zakupy z Kik. Kik. To jest wszystko, co kupiłam. Znaczy, nie to tylko, w środku te rzeczy. Ale zaraz pokażę Wam wszystko. To jest coś takiego, to zacznijmy od tego, tak? Kosztowało 1 euro, więc to było bardziej takie wyprzedaż, taka tego, a to takie moim zdaniem bardzo się opłacało. Nie wiem, czy było tam takie inne, bo chyba coś źle zauważyłam, bo dopiero przy kasie zauważyłam, że takie coś tutaj jest. Wgniecenie takie, może da się to naprawić, ale wiem, że to tylko 1 euro, ale przecież mogłam zauważyć to, a może inno nie byłoby takie, a i tak byłoby za 1 euro. No nie wiem, ale właśnie takie ładne bardzo. Takie pudełko na ciastka może być. No, a tutaj są kolejne wszystkie rzeczy, więc tak. Trzeba miniaturkę jakąś zrobić, co nie? Mam nadzieję, że nie będę musiała tego montować tego filmu, bo mi się nie chce. Więc szybko muszę pokazać wam, żeby nie było nic do montowania, nic do wycinania. Więc to kosztowało 2 euro. 2 euro. 8 złotych. I to jest taka farba, co ma podpływem tutaj w ciemności świecić. Ona jest taka, nie wiem w ogóle, ona będzie działać. Taka dziwna trochę, ja muszę ją otworzyć. Tu jeszcze coś jest, ale nie wiem tego przedłużać, no ale mam nadzieję, że ona będzie, to będzie coś takiego, ale mam nadzieję, że będzie to działać, tak wiecie, w slimach takie coś też jest właśnie w takim kolorze, mam nadzieję, że będzie działać, tak jak mówiłam już. Kolejne to jest coś takiego, taka ładna puszka, bo myślałam, że ostatnio mam dużo wydatków, dużo wydaję i dużo mam planów na kupowanie rzeczy. Chcę kupić laptopa, to jest dużo, bardzo dużo, muszę wydać. Chcę kupić jeszcze sobie drukarkę do zdjęć. Chcę sobie kupić jeszcze, nie, nieważne, nie będę wam jeszcze tego mówić, bo dużo rzeczy naprawdę chcę. I tutaj jest taki drogi jeszcze. Ale właśnie to jest coś takiego. Takie bardzo ładnie tutaj są zdjęcia zrobione. I tu pisze I love New York chyba. Bardzo ładnie tu jest. No i to kosztowało 1 euro tylko. No więc to właśnie jest skarbonka. Już te wszystkie rzeczy, co na jakieś chociaż centy, nieważne centy, jak się zbiera z rok, to ma się już 10 euro może. Dobra, to nie jest najwięcej, ale jak ma się szczęście, nie, dobra, może mniej, ma się z 5 euro może. Jak macie w miarę szczęście, to może macie 5 euro. Ale i tak to jest coś, 5 euro to i tak też coś jest. Bo za 5 euro miałabym coś takiego już. Bo to kosztowało właśnie 5 euro. Taka farba właśnie bardzo ładna, metaliczna, śliczna, piękna.
Beautiful. O, widzicie? Wy tego nie zobaczycie, ale to jest takie jakby brokat, to jest metaliczne po prostu. I to jest taka metal farba. 5 euro kosztowała, no jak mówiłam. I to jest, nie wiem, do czego ta farba jest. Nie wiem, czy ona jest do tego. Nie wiem, jak ona jest w ogóle w konsystencji, czy jest taka, jak wiecie, farby akrylowe? Czy może to jest farba te takie wodne bardziej, szkolne? Bo są czasami takie szkolne, są jeszcze mokre. Takie są. Więc nie wiem, jaka to jest. Ale pokażę Wam kolejną rzecz, będzie coś takiego. To było tanie, ale pomyślałam, a nie mogę się oprzeć, ja to chcę mieć. Ja zaraz pokażę Wam, jak to będzie świecić ten. Więc, o nie, ale pokażę Wam, to będę musiała zrobić stop, no ale nieważne. Ja po prostu pokażę Wam tak to na żywo jakby tam. To będzie trochę trwać, ale właśnie coś takiego, to jest taka z rurką, chociaż nie wiem, muszę tą rurkę też umyć jeszcze. Tak się świeci w środku i to ma wyglądać tak samo jak tutaj. Pewnie to się czym prędzej no zużyje, ale to jest w ogóle plastik to. Tu się odkręca właśnie, jak butelka po prostu, ale mam nadzieję, że to będzie chociaż takie trochę jak to, jak tutaj takie, błyszczące, ładne. Mnie kosztowało 2 euro właśnie, 2 euro. Więc to pokażę Wam zaraz. I ostatnie właśnie to są takie naklejki ładne bardzo. Pomyślałam, że dawno nie kupiłam naklejek, ale one są strasznie ładne. One kosztowały, trochę były drogie, bo kosztowały 1 euro i 25 centów, czyli 6 złotych. Ale właśnie ja pokażę Wam, no to były właśnie te wszystkie rzeczy. I ja właśnie pokażę Wam, jak to się świeci. Więc chodźcie ze mną. Chodźcie ze mną szybko. Szybko. Naleję wodę i zobaczymy, czy to świeci się tak samo jak właśnie tu. To się w środku tak jakoś trzyma. Trzyma się. I nalejemy wodę. No i zobaczymy, mam nadzieję, że to będzie działać, bo jak nie, bo ja właśnie kupiłam tylko dlatego, że tu się błyszczy, chociaż pewnie jak będę sobie pić, bo to jest do picia, patrzcie, woda, woda. Bo to jest do picia oczywiście, tak? I to jest takie fajne, bo na moim biurku też jest jeszcze taka ładna lampka jakby. Jezu. I tak to wygląda ładnie. I wielki test. No spoko wygląda, czekajcie, jeszcze ja muszę zgasić światło, tylko czekajcie. Wow, omg. Widzicie to? Trochę inaczej wygląda niż to było tam pokazane, ale i tak jest bardzo ładne. A czekajcie, jeszcze wam pokażę coś szybko.
Czekajcie. I wezmę to. Jezu, tak głupio jak się, nie, wiecie, jak chcę, nie chcę mi się montować, tylko muszę wszystko tak na szybko robić bardzo. Ale patrzcie na to. <laughs> Czy to nie wygląda fajnie? Tak się właśnie, ja muszę zrobić zdjęcie jakieś tak, mam takie coś i takie coś, czekajcie. To wygląda bardzo fajnie. I wiecie, jak pić z tego. No, trochę lepiej wyglądało właśnie tutaj, bo tu wyglądało tak. Tam, bo wiedziałam, że to takie nie jest. To jest tylko tak, wiecie, że to fajnie wyglądało. Takie bąbelki tu są w środku, nie wiem czemu. Mamy takie bąbelki w tym. Ale jest podobne. No, to tyle z tego filmu. Tym pięknym czymś kończymy ten film. I to tyle, pa.